Kingdom Machine profesjonalna maszyna do produkcji toreb plastikowych. Worek PP. Odwijak. Dwie rolki folii. Wałek gumowy. Urządzenie do dziurkowania. Nóż do uszczelniania. Zgrzewanie i cięcie na gorąco. Przenośnik taśmowy. Produkować dwie torby w tym samym czasie. Linia uszczelniająca i linia cięcia. Kingdom Machine Factory profesjonalny producent maszyna do produkcji toreb plastikowych, maszyna do toreb na zakupy, maszyna do zgrzewania bocznego.